Minęła 21, no tak prawie, drodzy Państwo, przedświąteczny, piękny czas. Niebawem będziemy kolędować. Być może ktoś w domu piecze pierogi albo na ostatnią chwilę trochę ten piernik się wypieka. Kto wie. Jesteś już gotowa na święta, Ewa?
Nie, muszę się przyznać, że jeszcze będę piec, przygotowywać.
Nie. Ale pomimo tego zostajesz z nami i Państwa też zachęcamy, żeby zostać z nami, bo rozpoczynamy drugą część debaty na temat świąt.
Tak.
W studio bardzo wyjątkowi goście.
Doktor Sandra Murzic z Uniwersytetu Opolskiego, laureatka Nagrody Miasta Opole i Marszałka Województwa Opolskiego za wyróżniające dokonania w zakresie opieki i ochrony dóbr kultury, prezeska Fundacji Opolskie Dziołchy.
Jest z nami także ksiądz Zygfryd Glaeser, profesor nauk teologicznych Uniwersytetu Opolskiego, specjalizuje się w teologii ekumenicznej. Dobry wieczór, panie profesorze.
Dobry wieczór.
Jest z nami ksiądz dr Łukasz Lonkiewicz, kierownik redakcji ekumenicznej TVP, filozof i teolog prawosławny. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
I pan doktor Wojciech Tworek, kierownik Katedry Judaistyki Uniwersytetu Wrocławskiego, interesuje się kulturą hasydyzmu i żydowskiej ortodoksji. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
No i są z nami także studenci Uniwersytetu Opolskiego. Bardzo was serdecznie wszystkich witamy i cieszymy się, że tak licznie przybyliście do studia tutaj w Opolu, w telewizji TVP3 Opole. Tradycje, zmiany tej treści, formy świąt. Często spowodowana jest ona przyczynami zewnętrznymi. Natomiast czasami też dzieje się naturalnie, a może komercyjnie. No, te zmiany w świętach Bożego Narodzenia fantastycznie widać na przykładzie świętego Mikołaja, prawda? Bo trochę stał się bardziej fit, ma krótszą brodę, od barbera wyszedł. Zresztą sami zobaczmy, jak te zmiany przebiegały i przebiegają.
Świętego Mikołaja traktujemy zwykle z sympatią, ale też z przymrużeniem oka. Tymczasem postać ta jest jak najbardziej prawdziwa. Święty urodził się na terenie dzisiejszej Turcji około 270 roku. Jako biskup miasta Mira miał według legend wskrzeszać zmarłych, wstawiać się za niewinnymi skazańcami oraz dzielić majątkiem z potrzebującymi. I to właśnie wyjątkowa hojność biskupa dała początek grudniowej tradycji wręczania prezentów. Choć dziś bardziej niż ze świętym kojarzymy ten zwyczaj z brodatym staruszkiem w czerwonym stroju, siedzącym w saniach zaprzęgniętych w renifery. Taki wizerunek Mikołaja pojawił się na początku XIX wieku.
Mitra zmieniła się w czapkę z pomponem, a biskupi pastorał w worek z prezentami. Co więcej, Mikołaj przestał przejmować się kalendarzem i z 6 grudnia powędrował w okolice Bożego Narodzenia, pracowicie roznosząc prezenty pod choinkę. Pozostaje zadać sobie pytanie, kim tak naprawdę jest dziś święty Mikołaj? Czerstwym staruszkiem pracującym w reklamie firm handlowych, czy prawdziwym świętym? I jak tu szanować tradycję?
No właśnie, kim jest dzisiaj święty Mikołaj? Czy tym z tej słynnej reklamy w czerwonym kubraczku, czy ten święty, który był kiedyś i kiedyś odwiedzał rodziców, dziadków, tak, taki porządny, tak.
Uczciwym, dobrym, takim ładnym, takie, czasami pouczającym, ale też, że tak powiem, pachnącym łagodnością, otwartością.
Tylko tego już trudno dzisiaj zobaczyć i spotkać. Najczęściej w reklamach, w telewizji, we wszystkich uroczystościach spotykamy Mikołaja na czerwono ubranego z siwą brodą. Komercjalizacja wszędzie. W telewizji reklamy zabijają nas przed świętami Bożego Narodzenia. Czy komercjalizacja świąt, czy to już jest fakt, coś nieodwracalnego? Jak państwo uważają? Może od księdza Glejzera zaczniemy.
To jest element, który pojawił się w życiu i myślę, że on będzie coraz bardziej agresywnie ingerował w ogóle w życie społeczne. Chyba zakusy są takie, aby generalnie przekonać człowieka do tego, że nie powinien mieć żadnych potrzeb duchowych. Wystarczą mu tylko dobra materialne. Jeśli będzie miał cash, to może sobie wszystko kupić, może komuś zrobić przyjemność, dając taki czy inny prezent, może się zadowolić przez to i na tym powinno się wszystko skończyć. A więc ten święty Mikołaj na czerwono ubrany, dość komiczny, taki wesołkowaty, który już przestał być świętym Mikołajem, a stał się jakimś Mikołajem dość skarykaturyzowanym, gdy idzie o jego pierwowzór. Ja jako stary belfer i w dodatku jeszcze ksiądz katolicki muszę powiedzieć, że ciągle to powtarzam, że ja jestem dumny z ludzi młodych. Ja jestem dumny też ze studentów Uniwersytetu Opolskiego. Co podkreślaliście w waszych wypowiedziach? Podkreślaliście, że świętujecie na różne sposoby, ale że ważny jest dla was ten element duchowy.
Element, który przygotowuje nas do punktu kulminacyjnego. Istota świętowania sprowadza się do tego, że przede wszystkim powinniśmy się do świąt przygotować.
Z jednej strony lubimy przecież, jak jest kolorowo i fajnie. I czy to też chyba nie jest jednak takie złe, drogi księże profesorze, prawda?
W tych kategoriach bym tego nie rozpatrywał, złe czy dobre, ale w kategoriach pewnej wyjątkowości.
Mhm.
Święta mają w sobie tą wyjątkowość, której nie ma codzienność. Natomiast ta wyjątkowość poprzez wprowadzenie jej w komercję, ona sprawia, że właściwie święta przestają być wyjątkowe.
Codziennie gdzieś słyszymy Last Christmas, czy słyszymy inne piękne utwory, bo mnie osobiście nastrajają te utwory bardzo pozytywnie, czasami nawet fajniej i lepiej niż kolendy, które są smutne, które wzruszają, ale w czasie Bożego Narodzenia i Wigilii dają dużo wzruszenia, wspomnień i tej wewnętrznej, tego wspaniałego wewnętrznego poczucia. Ksiądz Łukasz, widzę, chce coś tutaj dodać.
Ja jeszcze jedno zdanie tylko, że o tym powinniśmy przede wszystkim pamiętać, by nie pozwolić zmienić priorytetów.
O właśnie, pamiętać. Tak jest, żeby nie zmienić procedury.
Nie pozwolić zmienić priorytetów.
I myślę, że chyba tego nie dam, ale widzę tutaj, Sebastian, chciałeś coś dodać, proszę.
Można powiedzieć, że jarmark w Opolu też był w pewnym sensie komercjalizacją świąt.
Uważam, że możemy komercjalizację wykorzystać jako moment, kiedy mówimy o czymś głębszym. Jasne, mamy świętego Mikołaja, maskotkę marketingową, ale możemy opowiedzieć o świętym Mikołaju, który nie przychodzi tylko do grzecznych dzieci.
Mhm.
Przecież jego historia to jest historia człowieka, kapłana.
Czyli to się da w pewnym stopniu połączyć, ten koloryt, tę magię, którą budujemy poprzez komercjalizację, a później ta ciach, duchowość.
Tak, tak.
Ja się już od długiego czasu zastanawiałem, co jesteśmy w stanie zrobić my jako ludzie Kościoła, bo my tutaj jakby też występujemy nie tylko jako my, ale też jako, prawda, duchowni danego Kościoła. Co w swojej pracy duszpasterskiej możemy zrobić, by no, nie poddać się komercjalizacji? Doszedłem do prostego wniosku, że nic. Komercjalizacja jest po prostu faktem, który się stał, tak jak sekularyzacja już. Ona jest po prostu, już niczego nie zrobimy. Natomiast możemy zmienić optykę, to znaczy możemy spojrzeć, ja myślę, że nawet dzisiaj w tej rozmowie, w tej debacie, to gdzieś tak wybrzmiało ze strony studentów, to znaczy, że piękna i ciekawa, fajna, chyba najlepsze, jest skomercjalizowana tradycja świąt, ale ludzie mają troszkę jej dość, bo to się przejawia w reklamach, że coś tańszego można gdzieś kupić, tu tańszy Mikołaj czekoladowy niż w innym sklepie, tam tańsza choinka. To jest takie wręcz bym powiedział bardzo płytkie. I ja od kilku dobrych lat widzę Pewien taki proces, to nie jest może jakiś wielki, ale bardzo ładny i piękny, kiedy to młodzi ludzie, mając dość takich właśnie świąt skomercjalizowanych, oni przychodzą i oni szukają czegoś głębszego.
Ja zgodzę się absolutnie tutaj z księdzem, że też zauważam taką tendencję, że młodzież wychowywała się już w czasach, które nie pamięta tego, co my pamiętamy. Tego, że prezentem pod choinkę to były pomarańcze. Tego, że jak dostało się puszkę z zachodu, to odklejało się naklejkę i wklejało się do specjalnego zeszytu. My nie pamiętamy, znaczy młodzież nie pamięta tych świąt, na które się czekało, na które właśnie rodzice odkładali. Te prezenty były rzeczywiście na nie, to było coś, powiedziałabym, wyjątkowego i ten czas, który był czasem właśnie duchowym przeżycia, takim rodzinnym czasem, te prezenty były dodatkiem.
Nie zatrzymamy chyba pewnych zmian i musimy balansować i szukać tych dobrych rzeczywiście stron, aby to wszystko pięknie połączyć. Ja jeszcze chciałem tylko do judaizmu powrócić, bo jest Chanuka. Właśnie jak w tej religii, czy te święta też się komercjalizują?
Muszę się zgodzić z przedmówcami i w kapitalizmie w zasadzie wszystko się komercjalizuje czy komodyfikuje, wszystkie wartości stają się w jakimś sensie towarem, który znajduje się na rynku. Oczywiście zobaczymy to i w diasporze, i zobaczymy to w Izraelu, że rozmaite firmy starają się wykorzystać święta, żeby sprzedać ich towary jako świąteczne, jako czyniące ten czas wyjątkowym. I widzimy też coś, może jakieś narodziny jakichś nowych tradycji. Na przykład w Chanukę wiele rodzin, które na to stać, korzysta z tego ośmiodniowego czasu przerwy od pracy i uważa, że to jest czas na przykład na wycieczkę zagraniczną.
Mhm.
Także i w pewnym sensie, w pewnych kręgach społecznych to staje się chanukowym zwyczajem prawie takim samym jak smażenie placków ziemniaczanych.
Pytanie właśnie, czy to jest złe,
Ale ja jeszcze bym chciał, na przykład, gdyby nie komercjalizacja i pączki chanukowe, ja na przykład nigdy bym nie <laughs> dowiedział się o tym zwyczaju żydowskim, że jest coś takiego, tak.
że jest coś takiego.
I to podobnie przy święcie Purim, żeby nie to, że tam dzieci czy i dorośli przebrani chodzą gdzieś po warszawskich ulicach, to bym tego pewnie nie dostrzegł. Natomiast wydaje mi się, że trzeba po prostu zmienić nasz sposób postrzegania komercjalizacji. Ona jest, ona się stała. I no, niestety.
Nie do końca damy się ogłupić, bo jednak wiemy, czego potrzebujemy, czego potrzebuje nasza dusza, serducho i my sami. Natomiast koloryt też w życiu i piękno jest potrzebne. Natomiast ja jeszcze jedno pytanie, bo zaraz przejdziemy do kolejnej kwestii. W tej części naszej debaty, jeśli mogę zasugerować, ateiści, osoby niewierzące, często zarzuca się im, a mam wielu takich przyjaciół, znajomych, że jak to teraz będziesz świętował?
Każdy może świętować, każdy ma prawo do świętowania i To, myślę, powinna być podstawowa zasada życia społecznego. Szacunek do każdego człowieka, kimkolwiek by nie był, jakkolwiek by myślał, jakikolwiek światopogląd by wyznawał, ale równie dobrze jestem otwarty na to, aby do mojego świętowania zaprosić człowieka niewierzącego, wyznawcę innej religii niż moja, każdego człowieka, który ze mną będzie chciał usiąść do stołu, który będzie chciał ze mną uczciwie porozmawiać na wiele rozmaitych tematów i podzielić się swoją życzliwością.
Święta niosą ze sobą różnego rodzaju poziomy przeżywania się. Mamy poziom estetyczny, to jest ładne po prostu. Nieważne, czy wierzę, czy nie wierzę, ale kolendy są ładne, ładne są tradycje ludowe, ładne są pocztówki chanukowe, prawda? Ładne są stroje i ładnie wygląda miasto, kiedy tego jest dużo i w takiej formie. Z drugiej strony niesie ze sobą też taki aspekt etyczny. To są po prostu dobre święta. Nie mówimy o czymś złym, nie mówimy o przemocy, nie mówimy o tym, żeby kogoś krzywdzić, mówimy raczej o tym, żeby komuś pomagać, prawda? Zwrócić się do innego człowieka. I te różne poziomy chrześcijańskiego świętowania Bożego Narodzenia, one są także, tak mi się wydaje, przynajmniej do zaakceptowania przez ludzi niewierzących, pomijając pewnie ten aspekt religijny, do którego my nawołujemy jako chrześcijanie i duchowni.
Mogę się wypowiedzieć jako osoba, która nie do końca wierzy w Boga i rzeczy z tym związane, bo wierzę, że jest coś lub ktoś, kto nad nami czuwa, tam wyżej, ale niekoniecznie jest to coś związanego z religią katolicką i chrześcijańską. I ja na przykład obchodzę święta od zawsze, święta Bożego Narodzenia obchodzę od zawsze razem z rodziną. Nie odmawiam modlitwy, bo szczerze nie wierzę po prostu w jej moc i nie chcę robić czegoś, co jest sprzeczne, ale uważam, że święta to jest po prostu taka tradycja, która jest w mojej rodzinie i jest to piękna tradycja, którą trzeba przekazywać z pokolenia na pokolenie, bo jest to też poniekąd właśnie tradycja polska.
Wypowiem się jako osoba wierząca. Nie uważam, że święta powinny być nastawione tylko na tą wiarę. Mam wielu przyjaciół, którzy są właśnie ateistami i te święta również spędzają rodzinnie. Właśnie wydaje mi się, że powinien być duży nacisk kładziony na tą rodzinę, żeby jednak przeżywać to w zgodzie ze sobą, ale żeby przybliżało nas to do siebie. Nie tyle co właśnie nastawiać się na tą wiarę i modlitwę, chociaż uważam, że to też jest bardzo ważne, ale żeby spędzać te święta ze sobą, z bliskimi.
Nie da się ukryć, że różnimy się od siebie, że każdy z nas ma jakieś swoje wartości i przekonania i od tego nie odejdziemy, ale myślę, że odchodzić wcale nie musimy, bo właśnie jedność jest piękna w tym, że się od siebie różnimy i że potrafimy dzielić się wspólnie tym, co mamy tak naprawdę najpiękniejsze i jakie mamy wartości.
Tak ja rozumiem jedność i integrację podczas Świąt Bożego Narodzenia.
Pojawiają się też święta i zwyczaje, które niejako sobie importujemy z innych krajów do nas.
I o tym dzisiaj też wspominaliśmy, ale warto ten temat rozszerzyć i, że tak pozwolę sobie powiedzieć kolokwialnie, dalej pociągnąć.
Dokładnie.
Zapraszamy na felieton.
Bywa, że święta zmieniają się, odchodzą, a na ich miejsce przychodzą nowe. Niekiedy nawet dochodzi między nimi do starć. Chrześcijańska uroczystość Wszystkich Świętych wywodzi się z praktyk wczesnośredniowiecznych wiernych, którzy wspominali świętych męczenników. Dziś w Polsce obchody są czasem refleksji i wspomnienia tych, którzy odeszli. Tymczasem to katolickie święto nieoczekiwanie zderzyło się ze zwyczajem o pogańskich korzeniach – Halloween. Księża zwykle kosym okiem patrzą na przebierańców wyłudzających od swoich sąsiadów słodycze. Czy te obie tradycje mogą współistnieć w polskiej kulturze, podobnie jak walentynki i Dzień Kobiet? Nazwa walentynki pochodzi od patrona zakochanych i męczennika, świętego Walentego. W ten dzień zakochani pozdrawiają się, a panowie obdarowują wybranki. To święto wypiera dziś odchodzący w zapomnienie Dzień Kobiet, który hucznie obchodzony był w PRL. Choć według wielu wcale nie chodziło o miłość panów do kobiet, a do socjalizmu i państwa ludowego. Mężczyźni podczas zakładowych imprez wyrażali swe uczucie za pomocą podarków, goździków wraz z rajstopami, ręczników, mydła lub kawy. Ciekawe, czy i dziś panie ucieszyłyby się z takich prezentów.
Czy ten proces, o którym też tutaj poruszyliśmy w kwestii w naszym felietonie, proces zmian, czy to jest taka naturalna kolej rzeczy?
Kultura jest czymś, co ewoluuje i co się zmienia. I my czasem tak twardo stoimy właśnie, że nie, to powinno być tak, absolutnie i musimy się trzymać tradycji. Ale tradycja jest też czymś właśnie, co podlega do modyfikacji ze względów historycznych. Napływ ludności, zmiany demograficzne, zmiany kulturowe. To wszystko się zmienia i czasem chcielibyśmy właśnie, bo nasze mózgi tak są ustawione, że bezpieczeństwo ponad wszystko.
Możemy starać się jakoś szukać tego takiego pięknego wzorca chrześcijańskiego sposobu świętowania, myślenia, życia, ale on zawsze nawet będzie w jakiś sposób, w cudzysłowie, skażony epoką, w której żyjemy.
Jak ja bym dodał jeszcze?
Czy księża boją się Halloween? Tak zapytam wprost, może to być ciężkie, trudne pytanie.
Ja nie lubię Halloween, to od razu powiem, dlaczego nie lubię. Nie lubię z tego powodu, że my w Polsce zaczęliśmy się wstydzić kolędowania podczas świąt Bożego Narodzenia, a przyjęliśmy tradycję, która jest identyczną, można powiedzieć, tradycją, tak?
Tylko że w innym czasie.
Ale chyba tego kolędowania zaczęliśmy się wstydzić już dawno, dawno temu.
I z tego powodu, no właśnie tego nie rozumiem.
To gdzieś lata 40., 50.
Ja w dzieciństwie kolędowałem,
właśnie. Też pod wpływem Halloween. Mhm.
chodziliśmy po domach z siostrą, śpiewaliśmy różne kolendy w dwóch językach, ukraińskim, polskim, prawda? Więc to było coś pięknego dla mnie. I to nie tylko my chodziliśmy, to grupami chodziliśmy także jako młodzi ludzie.
Ja jeszcze parę lat wstecz zdarzało mi się chodzić faktycznie na kolendę, gdzie przebieraliśmy się za jakieś aniołki, za pasterzy. Więc te tradycje już może na dużo mniejszą skalę, ale gdzieś tam jeszcze pojedynczo mają miejsce. Te święta z roku na rok nie wyglądają już tak samo jak kiedyś.
Strach przed czymś, przed zmianami, ta strefa komfortu, w której jesteśmy, też napędzanie niektórych emocji rośnie do wielkich, ogromnych gór tych negatywnych emocji. A w Polsce też dochodzi do różnych niecodziennych, zaskakujących, ale też przykrych sytuacji. Na chwilę do nich powróćmy.
12 grudnia 2023 roku ówczesny poseł na Sejm Grzegorz Braun rzucił się z gaśnicą proszkową na zapalone świece chanukowe ustawione w Sejmie, gdzie odbywała się uroczystość poświęcona żydowskiemu świętu Chanuka.
Panie pośle, co pan robi? Panie pośle, co pan robi?
Korytarze Sejmu zasnął proszek z gaśnicy, której użył poseł Konfederacji. Potem Grzegorz Braun pojawił się na sejmowej mównicy, tłumacząc swoje zachowanie tym, że nie może być miejsca na akty rasistowskiego, plemiennego, dzikiego, talmudycznego kultu.
Przejmuję prowadzenie obrad. Bardzo proszę, panie marszałku.
Marszałek Sejmu Szymon Hołownia wykluczył Brauna z obrad parlamentu i zapowiedział skierowanie wniosku do prokuratury.
Panie pośle Braun. Na podstawie artykułu 22b regulaminu Sejmu stwierdzam, że na terenie pozostającym w zarządzie Kancelarii Sejmu w rażący sposób naruszył pan spokój lub porządek. W związku z tym zbierze się Prezydium Sejmu, które podejmie stosowne uchwały dotyczące ukarania pana. Chcę pana ostrzec, że jeżeli jeszcze raz stanie się to, co stało się przed
W kwietniu tego roku posłowi Braunowi postawiono szereg zarzutów, w tym m.in. znieważenie na terenie Sejmu RP grupy osób na tle religijnym.
Różne kultury, różne tradycje, różne wyznania, różne religie, różne świętowanie. Ale powinno się to odbywać jednak z szacunkiem do drugiego człowieka, obojętnie kim by nie był.
Powiem bardzo krótko. Żaden przyzwoity człowiek nie może zgodzić się z tym, co się wydarzyło wówczas w Sejmie i Z tym, jak zadziałał pan, którego przed chwilą widzieliśmy, a nazwiska, którego nie chcę wymieniać, żeby go nie promować. I wszystkich, wszystkich przyzwoitych ludzi proszę o to, aby nie zgodzić się z takim podejściem i aby zawsze i duchowo, i realnie, wewnętrznie i zewnętrznie przeciwstawiać się takim działaniom, bo to jest najzwyczajniej nieprzyzwoite. Szacunek wobec człowieka, wobec każdego człowieka. To jest fundament, który powinien budować wszelkie relacje społeczne.
Tym bardziej, że tradycja żydowska do II wojny światowej to była tradycja nasza polska. Znaczy my mieliśmy przecież tylu obywateli religii żydowskiej w granicach naszego państwa, w małych miasteczkach, w wielkich miastach, synagogi, miejsca spotkań, kulinaria, no, cała tradycja z tym związana, przecież to było częścią naszej rzeczywistości. Więc no,
Nadal zostało w naszej kulturze.
i nadal zostało. Jesteśmy w końcu bądź co bądź w budynku, w którym wcześniej była synagoga, więc o tym należy pamiętać, bo ten szacunek wobec siebie w tym wypadku jest także szacunkiem wobec religii żydowskiej.
To jest bardzo ważne.
Tak jest, mi jest zawsze bardzo przykro oglądać te sceny, właśnie też ze względu na to, o czym usłyszeliśmy przed chwilą. Dziedzictwo żydowskie, tradycja żydowska jest niezbywalną częścią historii polskiej w bardzo szerokim znaczeniu tej polskości. Jest bardzo ważnym elementem jej teraźniejszości również. I mimo że dziś społeczność żydowska w Polsce liczy w porywach do kilkunastu tysięcy osób, ten gest zapalania wspólnego świec chanukowych raz w roku w budynku Sejmu ma też bardzo ważną wartość symboliczną, bo to pokazuje, jest to publiczne potwierdzenie wagi tej kultury, wagi różnych kultur mniejszościowych dla naszego wspólnego kulturowego dziedzictwa. Także myślę, że największym zwycięstwem posła Brauna będzie to, jeżeli my jako, znowu bardzo szeroko mówiąc, Polacy, będziemy pamiętali o Chanuce jako o święcie gaszonym przez gaśnicę, raczej niż jako o święcie świateł, jako o święcie związanym z zapalaniem światła, z jasnością, ze świętem, które jak święta żydowskie łączy, a zamiast dzielić.
Zapalaniem się.
Łączy nie dzieli, a mówi to naukowiec, nie wyznawca judaizmu, nie osoba będąca Żydem, tylko doktor Wojciech Tworek, który tak fantastycznie i pięknie dzisiaj opowiada o tej wyjątkowej religii, która no, powróciła także do Sejmu. Czego by nie mówić, Ewa, różne tematy poruszyliśmy i pięknie, że to wybrzmiało. Święty Mikołaj istnieje, <laughs> jak także jakaś siła, która nas w tym wszystkim pięknym łączy, a ta siła to po prostu święta. I warto pamiętać, myślę, że o tym wszystkim, o czym mówiliśmy, że dla wszystkich starczy i dla wszystkiego starczy miejsca pod wielkim, ogromnym dachem nieba.
Każdy może te święta obchodzić tak, jak chce.
Albo w gronie rodzinnym, albo poza, albo zaprosić. Szanujmy się i tolerujmy inność.
Czego Państwu życzymy. Wszystkiego dobrego na święta. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.